Dzień dobry, dobry wieczór. Witam na moim kanale Lektury z Biblioteki Osiedlowej. Dzisiaj pokażę książkę, o której chciałbym mówić. Tak ona wygląda. Jest to książka Aleksandry Wacławik pod tytułem Zbudź się, kukiełko. I przystępuję do treści. Książka ta została wydana w Gdyni 2021 roku w wydawnictwie Manufaktura Słów. Ilustrację wykonała również autorka Aleksandra Wacławik. Dodam, że od tej autorki otrzymałem też list z podziękowaniem za lekturę jej opowiadań. Ta książka Zbudź się, kukiełko przykuła moją uwagę z różnych przyczyn, ale przede wszystkim pierwsza przyczyna to jest taka, że jest to książka prawdziwa. Są to opowiadania prawdziwe. Dodam, że autorka wysłała mi dwa takie tomiczki opowiadań. W pierwszym z tych tomiczków widać taki obiecujący, kształtujący się język prozatorski, ale już drugi tomik opowiadań wydany później, 8 lat później, już wskazuje na dojrzałość większą tej prozy i takie większe jakby nasycenie, gęstszą frazę. W centrum tych opowiadań jest specyficzne doświadczenie, bo jest to doświadczenie choroby psychicznej. Możemy domyślać się diagnozy, że chodzi o schizofrenię, albo też o zaburzenia schizoafektywne, ponieważ ta bohaterka, która mówi w tych opowiadaniach, ma taką ambiwalencję nastrojów. Raz życie jest dla niej cudem, innym razem jest bezsensowne i dziwne. Taka przeplatanka, mozaika świadczy o prawdziwości tego doświadczenia i też pogłębia w ogóle doświadczenie życia.
Główny problem tej bohaterki to jest to, co ona określa jazgotem struktur. Te struktury na nią napierają. Nie do końca jest wyjaśnione, czym są te struktury. Być może chodzi o opresyjny system albo o jakieś wymagania. Tu jest powiedziane, że bohaterka nie dostaje się na studia, też chyba nie może sprostać oczekiwaniom swoich rodziców, co budzi w niej frustrację i rozmaite konflikty. Te opowiadania jakby są tak napisane afabularnie, jakby można to powiedzieć. Są one raczej takimi poetyckimi cząstkami. Te poetyckie cząstki mają tytuły rozmaitych rozdziałów, takie jak Hodowca smutku na przykład, Zajadając tęczę, albo Nieznany punkt, Rozpacz, czy Z powrotem, albo Wodna tarcza. I wyłania się z tego portret tej bohaterki jako głęboko nieszczęśliwej, skonfliktowanej ze sobą, z otoczeniem. Ale może ja skupię się na tytule. Cóż znaczy ten tytuł Zbudź się kukiełko, bo przykuł moją uwagę, kukiełka jest czymś martwym, nieożywionym i to jest chyba taka metafora stanu psychotycznego, kiedy chorujący nie za bardzo panuje nad rzeczywistością, nad tym, co go otacza i jest jakby taką kukiełką w rękach sił potężniejszych od niego. Tutaj te siły określone są mianem struktur, mianem jazgotem, określone są mianem jazgotu struktur. I ta kukiełkowatość właśnie zwraca uwagę. A obudzenie się tej kukiełki byłoby chyba jakimś obudzeniem się do świata albo też do światła. Ja może zacytuję, tak sobie wybrałem takie co smakowitsze fragmenty. To coś nam powie. Cytuję.
Ktoś, skarlały wojownik, wrzeszczy w furii, że jestem za durna, aby osiągnąć cel homeostazy. Zastanawiam się więc, co czeka mnie później. Moja cisza przedarta w ziemskim leju, utopiona rękami szatana, nie wyszepta z siebie ani jednej skargi na los. Żaden kryminolog nie wykryje przyczyny mej śmierci. Wiem tylko, wszystko muszę przyjąć pokornie w mój mózg, skórę trzewie. Jestem całością, którą boski majster będzie a to rozbierał, a to na powrót składał. I znowu wszystko kręci mi się w głowie. Drży jak inspirująca myśl. Może ów skarlały wojownik obudzi się moim urojeniem, iluzją mojego szczęścia, ażebym wyprostowała wszystkie ścieżki ludzkiej adolescencji. Może najbanalniej mówiąc, to ja obudzę się w szpitalnej kostnicy. Widzimy, że miejscami ten język jest nieco jeszcze nieporadny, ale tym niemniej jest moim zdaniem przynajmniej bardzo obiecujący. Ten motyw kukły czy kukiełki pojawia się w niektórych fragmentach tej książki. Na przykład tu jest taki fragment. Napuszone wróble obsiadły kukłę wbitą w grudę ziemi. Jeszcze pojawia się owa kukiełka na ostatniej stronie. Cytuję. Nagle przypomniałam sobie wszystko. Dotarło do mych uszów ciche wołanie. Zbudź się, zbudź się, ale kto mnie wzywa? Odwróciłam się, a tam, gdzie nie sposób dotrzeć, święty Boży tulił do piersi kukiełkę ze światła. Opisane są w tej książce problemy egzystencjalne, zmagania z otoczeniem, zmagania z rzeczywistością, zmagania z samą sobą. Bohaterka też ma również skonfliktowaną seksualność.
Z jednej strony pragnie ona miłosnego spełnienia, a z drugiej jakby jest jakaś niemożliwość w tym, jakieś chowanie się w sobie. Ważnym elementem w tych opowiadaniach jest również motyw wiary. Autorka bardzo pragnie przytulenia przez Pana Boga. Taką odniosłem wrażenie, że to jest jakiś zaczątek ciekawy, coś, co może się w dalszym ciągu dobijać do światła. Impresje nasycone poetyckim sensem, umiejscowione w scenografii rozmaitej. Przeważnie jest to scenografia szpitala psychiatrycznego, gdzie bohaterkę otaczają pielęgniarze, mniej lub bardziej dobrotliwi, lekarstwa, pielęgniarki, szpitalne sale, posiłki i diagnozy lekarskie nie wróżące niczego dobrego. Są to opowiadania przejmujące. Ja je przeczytałem, można powiedzieć, bardzo mnie one wciągnęły taką swoją prawdziwością wyznania. Jest to wyznanie niemal liryczne, wyznanie płynące z głębi trzewi. Wyznanie, które dotyczy bardzo poważnych problemów i zaburzeń psychicznych. Dzisiaj jakby, kiedy one są coraz bardziej w cudzysłowie popularne, ta książka jest na czasie i znajdzie pewnie swoich odbiorców. Mam taką intuicję, czymże jest choroba psychiczna, jeśli nie jakimś autentycznym, naprawdę nienasyconym pragnieniem życia, pragnieniem Boga, pragnieniem drugiego człowieka, które jest jednocześnie schwytane w pewien klincz, w pewną niemożliwość, w pewne blokady psychologiczne, które uniemożliwiają spełnienie i prawdziwe, szczęśliwe, proste życie, za którym autorka tęskni. Jednocześnie jest to tęsknota niemożliwa. Tęskni za pewnym ogrodem, żeby wyjść z tych złowieszczych struktur do ogrodu pełnego światła.
Czymże jest choroba psychiczna, jeśli nie poszukiwaniem prawdy o świecie i o sobie w sposób bardzo mocno skonfliktowany, pełen burz, pełen lęku, pełen frustracji sposób. Oczywiście nie można mówić, że jest to sposób adekwatny do tego, co dzieje się naprawdę w życiu, aczkolwiek któż może powiedzieć o tym, co naprawdę dzieje się w życiu. W przypadku bohaterki, która jest chora, taką osobą jest oczywiście lekarz, psychiatra, który prostuje pewne ścieżki poznania, ale to tylko jakby jeden aspekt tej choroby, bo drugim aspektem jest głębokie, niepodrabialne człowieczeństwo, które pragnie wypowiedzenia i tego człowieczeństwa nikt autorce na pewno nie odbierze. Ona pragnie zbudzenia się, jak pisze, w lepszym świecie. Ten świat jest jakby dla niej niewystarczający. Na pewno jest to ciekawe pod względem antropologicznym w ogóle zjawisko choroby psychicznej, czym ono jest w swojej istocie, a na pewno niesie ono ze sobą olbrzymi potencjał i pokłady sensów humanistycznych, co zresztą już kiedyś zauważył Antoni Kępiński. Dlatego takie książki są niewątpliwie przejmujące jako świadectwo chorowania i też przyczynek do dalszych rozważań o takiej prozie, nazwijmy ją prozą psychiatryczną, tak ją można nazwać, a autorka jest niewątpliwie obiecująca i warto książkę przeczytać i o niej trochę powiedzieć. Zbudź się, kukiełko. Serdecznie zachęcam. A na dzisiaj to tyle. Bardzo dziękuję.